Hej, pozdrawiam Was z Podhala. Mam na imię Artur. Wróciłem do Nowego Targu po ponad 30 latach. Ten powrót to dla mnie także powrót do tradycji i wartości, które na Podhalu zawsze były i nadal są aktualne. Małopolska i Podhale to moja mała ojczyzna. Każdy z Was ma w Polsce takie miejsce. Dlatego pamiętajmy, skąd pochodzimy i pamiętajmy o naszych wartościach i tradycjach. Miejsce, w którym teraz znajduję się, to miejsce, gdzie łączą się dwie rzeki, Czarny i Biały Dunajec, które potem jako jedna rzeka wpadają do Wisły, a ta dalej płynie przez całą Polskę. Bądźmy jak te nasze rzeki, strumyki i niczym woda połączmy siły w obronie naszej ojczyzny, tradycji i wartości. Pamiętajmy, Polska jest jedna.